Film powstaje przy współpracy z firmą Piskadło Budownictwo, której specjalizacją jest budowa stanów surowych budynków, w szczególności w konstrukcji żelbetowej. Firma posiada bogate zaplecze sprzętowe i wykwalifikowaną kadrę specjalistów. Oto jeden z pomocników przy pracach żelbetowych, żuraw dolnoobrotowy Cattaneo CM90S4, 41 metrów wysięgu oraz 4 tony udźwigu.
Cześć, w tym materiale zapoznam Cię z wszystkimi pytaniami z obsługi technicznej codziennej na egzaminie państwowym z Urzędu Dozoru Technicznego na obsłudze urządzenia żurawie wieżowe i szybkomontujące, które również dają Ci możliwość obsługi żurawi tzw. szynowych. Ja nazywam się Konrad i zapraszam Cię do dalszej części materiału. Jak zapanować nad rozbujanym ładunkiem na żurawiu wieżowym? Kwestia oczywiście, jaki będziesz miał model urządzenia, jaka jest jego prędkość mechanizmów podnoszenia, opuszczania, jazdy mechanizmu wodzaka bądź obrotu urządzenia, to do tego musi się dostosować i poćwiczyć sobie już to na swoim urządzeniu. Aczkolwiek my, żeby dobrze tutaj się odzwierciedlało właśnie nasze bujanie ładunkiem, postanowiliśmy to zrobić na dość dużej wysokości, żebyś mógł dostrzec sobie ten ładunek i co należy zrobić. Zobacz, że ja będę najpierw bujał, a potem będę hamował. Bujanie jest to bardzo mały tak naprawdę ruch do przodu i do tyłu. Żebyśmy bujali, wystarczy, że będziemy ciągnąć sobie ładunek. Zwróć uwagę, że moja prawa ręka jest to wodzak, natomiast lewa ręka to będzie ładunek. Jeżeli ja ruszę w prawo bądź w lewo, zobacz, że lina się będzie ukosowała. Spowoduje mi to ciągnięcie naszego ładunku, tak? Czyli jeżeli chcę bujać, ja zawsze muszę ładunek ciągnąć. Jeżeli ładunek się wychyli w drugą stronę i pociągnę wodzakiem w drugą stronę, ja bujnę jeszcze mocniej. Zobacz, bujamy. Natomiast jeżeli będziemy chcieli wyhamowywać ładunek, to zobacz, że jeżeli ładunek już się nam delikatnie buja, to ja będę dążył zawsze do pionowania liny. Czyli wodzak muszę ustawić tak, żeby był praktycznie idealnie w pionie. Wtedy spowoduje to wyhamowywanie naszego rozbujanego ładunku. Teraz uważaj, bo kwestia zależy od Twojego modelu. Jeżeli będziesz widział, że ładunek się buja i wykonasz ten ruch, to zobacz, że falownik spowoduje, że żuraw będzie jeszcze nam kawałek siłą bezwładności jechał. Bezwładności, a dokładnie chodzi o zmienność częstotliwości prądu, więc on jeszcze kawałek dalej pojedzie. Więc co możesz zastosować, żeby ten ładunek nie został pociągnięty? Przeciwkierunek.
Czyli na dźwigni wrzuć sobie przeciwkierunek, czyli kierunek odwrotny do wykonywanego, tak żeby ten żuraw zatrzymać w miarę możliwości szybciej. Dzięki temu usuniesz tą siłę dynamiczną, która jest spowodowana ładunkiem. Czyli ja będę starał się tutaj rzeczywiście pokazywać to, w jaki sposób to zrealizować, tak żebyśmy sobie to omawiali. Najpierw będę chciał bujać do przodu i do tyłu. Zobacz, że bujnę w ten sposób, że wykonam naprawdę małe ruchy przeciwstawne do wychylającego się ładunku. Z Twojej perspektywy wygląda to, że jest to prawo-lewo, prawda? W związku z czym popatrz, ładunek idzie w prawo, a ja wodzakiem robię w lewo. W ten sposób bujamy. Jest to bardzo, ale to bardzo negatywne podczas ruchu naszym ładunkiem. Jeżeli ja chcę wyhamowywać ładunek, to muszę nadgonić ten ładunek. Kiedy to robić? Kiedy należy wykonać ruch? Postaraj się wykonywać ruch razem z ładunkiem dopiero kiedy ładunek jest w pozycji pionowej pod Twoim wodzakiem i wtedy załącz jazdę w kierunku wychylenia. Pamiętaj, kwestia prędkości ruchów. Musisz dostosować do tego swoje umiejętności, zobaczyć, w jaki sposób to zrobić na swoim urządzeniu. I popatrzcie. Będzie w pionie, ja zacznę ruchy razem z nim. Wyhamowuję i w drugą stronę. I w drugą stronę. Zalecam serdecznie, żebyś użył tutaj natychmiastowo najszybszych ruchów. Dzięki temu znacznie szybciej wyhamujesz oczywiście sobie ten ładunek rozbujany. Do przodu, do tyłu na mechanizmie wodzaka jest to bardzo łatwe, ale zaraz zobaczysz, jak to wygląda prawo-lewo. Na razie zademonstrujmy to jeszcze raz. Popatrzcie, bujamy, czyli ciągniemy ładunek. Oczywiście bez przesady. I teraz hamujemy. Mija pion, jadę z nim. Mija pion, jadę z nim. Zobacz, że wystarczyło mi dwa tak naprawdę ruchy do przodu i do tyłu, żeby zapanować nad tym ładunkiem wodzakiem. Jest to łatwiejsze, dużo łatwiejsze. Gorsze wyhamowywanie jest to prawo-lewo, ponieważ czym dalej masz zwiększony wysięg ze swoim ładunkiem, tym większy oczywiście promień, prawda? Wobec tego łatwiej jest wyhamować, gdy ładunek jest blisko naszej kolumny, a gorzej, jeżeli jest daleko naszej kolumny, prawda? Czyli osi obrotu urządzenia.
Ja to będę robił mniej więcej na środku, z uwagi na to, że ten ładunek no waży te kilkaset kilogramów, więc nie chciałbym tutaj doprowadzić do jakiegoś uszkodzenia urządzenia, prawda? Dlatego tutaj strefę bezpieczeństwa sobie zachowam i postaram się to zrobić oczywiście bezpiecznie. I teraz będziemy wykonywać ruch prawo-lewo. Także nagramy sobie troszeczkę z innej perspektywy, tak żebyś mógł sobie to dostrzec, a ja ładunek opuszczę znacznie niżej, tak żebyś widział, jak mocno wprowadza się to w ruch wahadłowy. Teraz zaprezentujemy wyhamowywanie ładunku prawo-lewo, czyli ta gorsza rzeczywiście możliwość, jak Ci się rozbuja tak ładunek. Pamiętaj, że jeżeli zwiększysz wysięg, to coraz większy będziesz miał promień obrotu urządzeniem, a dokładnie ładunkiem od osi obrotu. W związku z tym będzie Ci coraz ciężej to wyhamować i zapanować nad tym ładunkiem. My mamy mniej więcej na połowie z uwagi na wagę. Nie chciałbym tego robić takim ładunkiem na samym końcu, więc wolę tego uniknąć, szczerze mówiąc. Więc najpierw oczywiście rozbujamy. Pamiętaj, żeby rozbujać, wystarczy wykonywać bardzo małe ruchy. Zaczynamy w prawo, hamowanie i od razu, słuchaj, w lewo. Ciągniemy ładunek. W prawo. Zobacz, że już mamy fajnie rozbujany ładunek. On już nam ładnie tańczy tutaj. Wobec tego przystępujemy sobie do hamowania. Te czujniki, a dokładnie joysticki są bardzo czułe, wobec tego musimy wyczaić naprawdę bardzo fajny moment do hamowania. Ja będę chciał to, słuchaj, zrealizować w nasze lewo. Czyli zobacz, jak ładunek będzie w pionie, włączę ruch, ale w momencie, kiedy będzie wychylony na maksa, ja będę już robił kontrę w prawo, tak żeby ten żuraw nie leciał mi już rzeczywiście dodatkowo ciągnąc ładunek. Teraz w lewo, w prawo. Popatrz się, że udało mi się to zrobić w miarę za pierwszym razem, bo ładunek już rzeczywiście był mocno wyhamowany z samą swoją siłą. Więc zademonstrujmy to jeszcze raz. Rozbujajmy ładunek. Ok, mamy ładnie rozbujany ładunek. I teraz ta sama zasada, będziemy wyhamowywać. Teraz pojedziemy w prawo, dohamuję lewą stroną. Popatrzcie, że w miarę ładnie się to udaje zatrzymywać na tym urządzeniu, mimo to, że naprawdę jest na sporym wysięgu od osi i dosłownie za pierwszym razem fajnie się udało to zrealizować. Więc zróbmy to jeszcze raz. Rozbujajmy ładunek jeszcze raz.
Ok, będziemy próbować hamować. W momencie, gdy będzie mniej więcej pod nami w pionie, będziemy startować razem z nim w lewo. I już jedziemy w lewo, musimy troszkę wyprzedzić. Dohamowujemy prawą stroną. I ta sama zasada, w lewo i dohamowujemy w prawo. Zobacz, że udaje się tutaj zatrzymać dosłownie na dwa ruchy tym urządzeniem rozbujany ładunek. Co jest gorsze? Czym lżejszy ładunek, tym gorzej Ci będzie nad nim zapanować. Czym większe gabaryty ładunku, tym gorzej Ci będzie nad nim zapanować. Wiatr dodatkowo będzie Ci wspomagał rzeczywiście rozbujanie ładunku. Jeżeli wywołasz sobie takie ruchy obrotowe, czy takie kołowanie, to będzie to bardzo ciężkie do wyhamowania, ponieważ ciężko tu zgrać oba mechanizmy. Naprawdę najlepsza opcja to mieć to na joystickach. W tym przypadku na joystickach takich jak tutaj sterowanie rzeczywiście kciukiem nie jest dla mnie dość wygodne. Wolałbym mieć rzeczywiście joysticki w rękach i robić ruchy kojarzone. Wtedy jest to troszeczkę już cięższe do wyhamowania, ale da się oczywiście jak najbardziej, ponieważ znowu trzeba nadgonić ładunek, czyli wykonać ruchy kojarzone, na przykład do przodu i w lewo naraz. Zapraszam Cię też do materiału z suwnic, który mamy już na YouTubie, gdzie pokazuję różne również metody hamowania ładunku. Tam można powiedzieć też o kilku innych metodach, natomiast tu przy żurawiu najlepszą metodą to jest właśnie to, co zaprezentowałem Ci teraz, czyli zawsze dążenie do wyhamowania ładunku poprzez nadgonienie go i wypionowanie liny. Jeżeli chcecie wyhamować sobie ruch wysięgnika, to pamiętajcie, że trzeba włączyć przeciwkierunek, czyli w tym przypadku lewy. W ten sposób następuje właśnie wyhamowania ruchów w lewo i w prawo, czyli zawsze ruchem przeciwkierunkowym trzeba załączyć mechanizm, żeby wyłączyć ruch obrotowy. Zademonstrujmy to jeszcze raz. Wykonajmy sobie jazdę w prawo. Rozpędzamy urządzenie. Wrzucam na bieg neutralny i teraz, żeby je wyhamować, daję sobie kierunek w lewo. Powrotem pozycja neutralna i dzięki temu mamy wyhamowane urządzenie. W tym momencie, jeżeli nie ma zaciągniętego hamulca, tak jak teraz, to urządzenie będzie nam się ustawiało zgodnie z wiatrem. Więc jeżeli mamy jakiś ładunek tam do pobrania na dole i dojechaliśmy w miejsce docelowe, powinniśmy przekręceniem dźwigni lewej załączyć nasz hamulec. Teraz został załączony hamulec, wobec tego urządzenie jest już zabezpieczone i ktoś może spokojnie sobie podpinać ładunek na dole. Żeby natomiast rozpocząć jazdę, to oczywiście trzeba z powrotem połączyć urządzenie zazwyczaj, bądź wcisnąć tylko łącznik bezpieczeństwa, łącznik zajęciowy i już możemy wykonywać pracę naszym urządzeniem. A hamulec jest już oczywiście zwolniony.
W tym materiale przedstawiłem Ci właśnie panowanie nad ładunkiem. Jest to najważniejsza umiejętność, którą musi nabyć operator podczas nauki na tym urządzeniu. I ja bardzo często na szkoleniach powtarzam, iż na szkoleniach uczycie się tylko podstaw. Pamiętajcie, że tu się nie nauczycie pracy, tu się nauczycie podstawowej obsługi urządzenia i panowania nad tymi ładunkami. Natomiast praca już wygląda troszeczkę inaczej, naprawdę nie ma dużo wspólnego, jeżeli chodzi o tą pracę poprawną, jeżeli chodzi zgodnie z przepisami, niestety. Jest to smutna prawda. Zapraszam Cię do dalszej części materiału, gdzie już przedstawimy Ci zadanie praktyczne, które należy zrealizować oczywiście podczas egzaminu państwowego. Tutaj warto jeszcze dodać, że na egzaminie z obsługi technicznej codziennej masz losowane tylko i wyłącznie jedno pytanie egzaminacyjne, a nie musisz przerabiać je wszystkie po kolei, tak jak tutaj widzisz na filmie. Wobec tego inspektor Ci wybiera tylko jedno pytanie, a potem przechodzimy sobie już do zadania praktycznego, czyli transportu ładunku z punktu A do punktu B, C i powrót do punktu A. Także ja dziękuję Ci za poświęcony czas i zapraszam Cię do ostatniego materiału właśnie z tej serii, czyli żurawi wieżowych szybkomontujących. Pozdrawiam.